A, wiedziałem! Kurwa, sąsiedzi mnie wybił z bloku. Nie no teraz! Kurwa, teraz! Minus.
Schody pod schodami.
Minus.
Nie widzę.
Minus.
Ostatni.
Plantuję, macie.
Szeliga! Kurwa, mówię ci kurwa, że jest pałac, co się patrzysz kurwa steryzie!
Chciałem go jeszcze.
Ale jestem kasztanem jebanym w dupę.
Nie?
Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane!
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na CSGO Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe 2 zł oraz +10% do depozytu.
A jest, wyszli, a.
A jest, idźcie od CT odbijajcie, od CT odbijajcie.
Chodźcie, chodźcie, CT, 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 CT.
CT.
Skarbie, no ale... No dobrze, no. Ale ja nie pamiętałem, skarbie, no.
Razem od CT.
CT, CT, Shelly.
Teraz sobie przypomniałem, że przecież ja byłem po tam.
Ale kurwa wbiegłem pod celownik.
CT dwóch.
No chuj.
Jeden.
No wiem.
Dawaj żółty, dawaj, dawaj, dawaj.
Ostatni CT, ostatni CT.
Też?
Kochanie, ja nie pamiętam, ja nie
Super.
Zajebał.
pamiętam. Przepraszam cię.
Buziaki kicia.
Pantofel oficjalnie jest.
Weź, bo ci zaraz dolne, kurwa, opie w cymbał, to cię strzeli na miejscu, kurwa.
A, ty pierdolnie.
Ty ręki kurwa nie podniesiesz nad głowę.
Ta spruta do cyca.
Ty, kurwa, podniesiesz. No, ty masz taki, kurwa, chrząszcz, chłopie, pod pachą, że chuj.
Chrząszcz? Chyba gąszcz kurwa, nie chrząszcz.
No ale masz takiego, kurwa, wypryska pod pachą wielkiego.
Ty.
Kurwa.
Ty se stani kupuj ci cyce wiszą.
I ławka, ławka.
Po prawej.
A ławka albo kran, ja jestem w piździe.
Po prawej szeli, no. Krzesło. No Dawid, krzesło.
Pikujemy razem?
Pyrkaj, pyrkaj, pyrkaj.
Ja pierdolę.
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Możesz się popuszczać, ale mu jebniesz?
Dolona pierdziawa jeb...
A ja, ty chciałeś chodzić, zapomniałem.
Ej kurwa Szeliga!
Kurwa, mać.
Kurwa, mówię ci kurwa, że jest pałac, co się patrzysz kurwa steryzie!
Jeszcze, jeszcze wchodzą, a
Co ty, kurwa, chcesz,
Bez?
kurwi lewo, kanapka będzie plantował.
człowieku?
Wyleci ci zaraz niby.
I kanapka. I kanapka, i kanapka.
O kurwa, kurwa, mać!
Tamten się swojcył, ten kurwa wychodzi!
Ile razy, ile ci można razy mówić pałac, pałac, pałac?
Marko, i to do woda, ja przyjadę.
Ja
Kurwa, już jest tu.
Gdzie tu, kurwa?
Na B, na B.
Wchodzą B czy co, kurwa?
Ale jeden, dwóch.
Tak. Dwóch, kurwa.
Nie wchodzą, ty.
No ileż? On ma 0 HP na apsach.
No mega zero.
Gala.
Zero, no po dwóch diglach był.
Gala chyba.
Jest.
Galawka, no.
To jest. Dwóch gala.
Dwóch gala, dwóch gala jest.
Edward i gala.
Rzeziorek.
S, S.
Do kuchni jeden, w stronę kuchni.
Rzeziorek.
Ile poleciał?
Dobrze!
Ej, kurwa, jak w stronę?
Aj, aj, aj.
Kurwa. Kiedy nowy skin za donate do Eku? No to jeszcze długo musiałbym poczekać, byku, bo ja to chcę sobie kupić jakiegoś emeralda czy coś.
Daj mi bus. O.
Kurwo jebana.
Ej, co?
Zajebiście, kurwa.
No ma jeden.
I pierdol, hopie, iść na.
No idę, idę.
Gala.
Kurwa, błysnął mu kask normalnie, co jest do chuja? No z digla wjebałem gościowi kask normalnie mu błysnął, kurwa, i nie ma kurwa głowy.
Witamy w CS2.
CS2.
Witamy.
S.
Ej, już jest w oknie!
I łącznik.
Jak on wszedł do okna, kurwa, już? Mistrzu, ty mój, powiedz mi tylko jedno. Płacasz kodem Shelly?
Kurwa mać, jest cały czas gdzieś tam przypalony.
Ta, jest. Ty.
Kon.
Dawaj. Nice, jeszcze jeden.
Nine.
Jeden jeszcze musi mieć low.
Jezu.
Ostatni. Ej, ja broję.
Walisz to.
A, nie, kanapka chyba.
Bry, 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 bry.
Nie mam.
Macie defa?
To nie...
Nie mam defa, masz?
No to luz, chyba zdążysz, czy nie?
Nie, nie zdążę, kurwa, złapałem po muzie.
Nie zdążę chyba, trzymaj, trzymaj już chuj. A.
Smok na CT.
Rampa.
Dawid, jak się cofniesz, ja ci mam fleszę.
Ja nie żyję już. Dobra.
Nice. B.
Jeszcze B.
Zeskoczył.
Nice.
Ładnie.
I jak zwykle, tylko Rzeziorek zginął, kurwa.
Dobra, zamykaj tam, kurwa, mikro od dwóch fragów, kurwa.
Standard. Dobra, kurwa, czekaj, zaraz sobie zobaczymy.
Kurwa, 6 rund, 80 damage'a masz, kurwa.
Bo nikogo nie widzę, kurwa.
Ta, nikogo nie widzisz, to jak kurwa 4 razy zginąłeś, jak nikogo nie widzisz na 6 rund? No.
No ale to w sumie mam, ale w tym momencie mam 25% skuteczności w takim razie.
To kurwa widzisz czy nie widzisz, widzisz czy nie widzisz?
Dawid, będę potrzebował flesza na zakręt, ale ci rampę.
Daję, daję.
Smoky mint.
Smoke wrzucił gdzieś chuj.
No i
B chyba.
Chyba coś.
armata za 701 B tylko widziałem.
Shelly rampa jest chyba.
Nie wiem.
Jest? Dobra.
Jest B1.
Ta najda dał na schody. Pikuję chyba.
Ty kurwo jebana. O, zajebiście, w konektorze jest. Ty kurwa gamoniu łysy chuju.
<laughs> Łysy
Jeb, kurwa, pies.
Zero ma!
papaja.
Taki kurwa. Wzięliście kurwa takie zgranie właśnie, kurwa.
Gdzie on jest, panowie?
To? Kurwa, nie ma.
No, Gini to jest taki podpuszczacz jebany. Nauczył się kurwa. I teraz będzie fifokował. Gnojarz. No nie ma miękkiej gry.
Zblokowałem się chyba z TBR.
Jeden nice.
Jeszcze rampa. Kurwa, Trela, gdzie ty jesteś, kurwisynie?
Co, no a gdzie mam być? Co mam patrzeć, jak ty rampę otwierasz?
Obity rampa ostatni.
Nice.
Dobrze.
Myślałem, że tak mnie coverujesz w razie W.
Pod B! Dużo? Wybieg na mida.
Ta, słyszę B. No.
Kurwa, co to jest za skakanie?
No i w powietrzu mi...
Kurwa, Shelly.
Mit jeszcze więcej. Ladder.
Aj, kurwa, w konektorze jest dalej, jebaniec, drugi.
Konektor albo ladder. Wow, wow, wow.
Ja.
Góry.
Nie, widzowie, ja nie będę robił przedłużonego streama, bo musiałbym cały miesiąc kurwa siedzieć.
Ja palę od razu. Jeden masz 10 HP.
Gale podchodzi.
Nie ma pałacu.
Jest to
Ej, under, top mid i krzesło.
Oni może do A wejdą.
A top mid jest obity.
Ja zajmuję rampę.
O, to miał 0. Jest ostatnia kanapka chyba.
Schody jest teraz albo dżungla.
Jest, dżungla. Dżungla, dżungla.
Chyba w to chcesz, o kurwa.
Po lewej czy?
No
Leży.
Nice.
ładnie. 2 HP dzika miała.
Leży mid.
No, ja słyszałem im jeszcze.
Ale jestem kasztanem jebanym w dupę, kurwa, śmieciem.
Nie.
Pałac.
Ja pierdolę, że na blisko to jest kurwa.
Odwrócony plant.
Nice.
I kanapka.
Jest bez, przy besie, przy besie.
Kanapka!
On obity jest kanapka albo smoke. Ja pierdolę, no obity był.
Ja pierdolę.
Panowie, kurwa, los.
Klasyk, klasyk.
Czyli ja biegnę mida, dobra.
PK oddaj. Nie, idziesz B.
Nie, pod B.
Ty nam idzie nic nie zrobisz.
Idę mida.
Ty nie masz aima.
Tak, nie zrobię. Aha.
Edward.
Mhm.
Dobra, ja już idę do ciebie.
Kurwa.
Ja nie.
Od gali masz sporo, ja idę od rampy.
Widział mnie.
Kon. O.
Kon, kurwa mać.
Kurwa, bomba gdzie?
O.
Odwrócony standard. Ajajaj.
Albo wychylcie razem okno w jednym momencie.
Ja nie mam.
Shelly musisz dać, bo ja nie mam nade'ów. A nie ma Shelly też. To chuja, nie ma zajęcia jak coś.
Oj, nie żyję.
O. Oknie ma 0.
Leży under.
Kurwa, kałaszek, to jakbyśmy mieli kałacha, to byśmy ich wyjebali.
Pal.
No ja pierdolę.
Daję. Bum.
Mhm. Dwóch w oknie.
Spalili.
Do okna przeszły raz.
Kurwy syn.
Jest w oknie do prawej.
Wany stąd.
Coś mi jebie fiutem, czy ze smokiem może tu.
Na tikecie.
Ticket i kon.
Ticket minus.
Przebijam chyba.
Dżungla jeszcze. Dżungla AWP.
I gala, i gala, gala jeszcze.
Jest, side.
Ostatni z gali mnie zabił, mógł zeskoczyć.
Flashuję ci under, Shelly.
Mhm. O!
Yeah.
Runda z fiuta.
Ja pierdolę.
Nie.
Przebieg jeden do schodów.
Schody 0.
No jazda, jazda.
I fajery chyba jeszcze, czy to fajery
Nie, zjebałem. Smoka dajcie na przejście.
Ej, CT!
CT.
Wyszuję CT.
Leży.
Kon i dżungla.
Kon dżungla, no.
Jest dżungla do lewej.
Leży.
Nice. I ostatni kon.
Ostatni kon.
Za BS-em. Palę wam ladder.
Poskanuj schody, KM, poskanuj schody. Jest tu na blisko, chłop.
Paka i tak jest przy B.
Dwóch dżungla, dwóch dżungla, dwóch dżungla, dwóch dżungla.
Kurwa, jeden rampa, jeden rampa, jeden rampa.
Pakę B jedźcie, pakę zajmujcie.
Leży dżungla.
Jeden rampa, jeden rampa, jeden rampa.
Zabity, rampa zabity.
Nice.
Dobrze.
Leży.
Ja dojazd mid chyba. Ta,
Jadą, jadą, jadą,
Ta, oni chyba
dojechali mi mida.
jadą.
dojechali. Tam flash za plecy może.
Nie, nie, nic nie dawajcie. Blisko.
Ja dam.
Możecie podejść galę. Gala, gala, gala!
Gala.
Rozjebcie go!
On minus.
No, nice.
Muszę przeładować.
Ej, plecy, plecy, plecy! Top mid!
Spalił łącznik i dał smoka przed łącznikiem.
Minus.
Ładnie, kurwa.
Dobrze.
Ja bym A wyjechał szczerze, macie respy zajebiste.
Rzeziorek, rzuć mi coś, rzuć mi coś, Rzeziorek.
No mogę jechać.
Tylko skupiony.
Dawajcie na heady, rozpierdolcie ich, no złapmy ich.
Z paką domkiem czy bez?
Domkiem, bez bomby, bez bomby, wypierdol mi.
To jest standard?
Nice.
Gdzie? Gdzie?
Pod schodami, pod schodami drugi.
Nie.
Smokuję CT?
Nice.
Schody, dżungla awka, dżungla awka.
Dżunglę dajcie smoka, kurwa.
Smoka, no.
Pyka, co ty robisz, kurwa? Schody jeszcze. Nice i CT.
I CT.
Piknij na mój kontakt, piknij na mój kontakt. Nie, nie. No i git.
Dobra!
A dojeżdża.
Smoka dałem do gali.
Ej, idźmy B, idźmy B, idźmy B.
To wejdziemy, czy jak?
Ta, no jest chłop na A, więc B idźcie.
Dobra. No jest tam, dobra.
Dobrze.
No.
Okno jeden.
Spal pod drewno.
Ale pod drewno i znajduję. I znajduję.
No teraz chuj. Czekajcie, bo on nie wie o mnie na tym.
Widział bombę.
Nice, spalił się. Minus.
Schody pod schodami.
Minus.
Ty? Nie wiem gdzie.
Minus.
I ostatni.
Plantuję, na ciebie.
CT!
T, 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 T. T, T.
CT wyszedł.
Nice, kurwa!
Dobrze.
Wow. Uważaj close rampę. Schody chyba, nie?
Widzę gali.
Chody! Nice.
Leży, leży.
Wiedziałem! Kurwa, sąsiedzi mnie wybią z bloku.
Standardzie na
Masy.
Kurwa!
Leży rampa.
Dobrze. Widzę, widzę trójki. Mes. Jaj, kurwa, strzeliłem. Pod schodami. O, kurwa, ma.
Chyba ma, no wiedziałem, że tam musi być, ale...
Okno.
okno, dżunglawa.
Awa, obita, obita, dżunglawa, dżunglawa.
Cio. On poszedł do CT.
Próbuj na łoku czekać.
Dwóch.
CT leży.
Leży dżungla. Jeszcze jeden CT.
Ladder.
Lader.
Lader, lader, ta.
Pomóż! I CT?
Dobra, go mam, chill. Nie, nie panikujmy.
Aj chuj, skąd... Adera kurwa zszedł tam.
Skaczę na B, skaczę na B. Idźcie B już.
Chuj mi w dupę, kurwa, nie gram w tą grę jebaną.
Konektor. No.
Leży.
B leży.
Ja patrzę okno. Dostał! Zobacz go?
Ile ma HP, kurwa?
Top mid, mid. Brzezior, top mid. Obity.
Leży.
Ładnie.
Eee!
Kurwa.
Biegale, biegale, biegale.
Fleszuję mi.
Ja pierdolę.
Ja?
Wszedł.
Gale?
Wiedziałem, wiedziałem o tej dziwce jebanej w dżungli!
Ja pierdolę.
3H, H, dwóch od kona wyjechało.
3H.
Wow.
Kawego se konia wali człowieku.
No pojeba! Jest B teraz podchodzi, no co za...
Uważaj pod B.
Trzech minut, trzech minut.
Po prawej. Prawo i ławka. I góra i... B.
Ławka, apsy w BS-ie.
Kurwa mać.
Ja pierdolę, jak można 3-0 po Terro i dostać 3-0 po Terro? Pałac smokuje.
Spalić.
Cisza nam idzie, całkowita cisza nam idzie.
Daj mi może boosta na ninja. Czy nie?
Bum.
Nie wyszli. Palą się.
Ej, chyba.
Cofa ma.
Albo się palą.
Palą się.
Nie wiem właśnie.
A więc nie ma rampy.
Widzicie? Nice.
Nie?
No nie, ja jestem kurwą.
O.
Apsy, apsy, apsy. Dwóch.
Tetris.
Idę od CT.
Jeszcze obity może być.
Tetris, Tetris. Fleszuję!
Łe!
Dobra.
Nexu!
O, panika w była.
Właśnie, dawaj.
Smoke leci, smoke leci, Edward.
Tak, tak.
Przeszły ich.
Nam idzie jeden. Uważaj, Shelly, łącznik zaraz.
Pałac Ej!
Uważaj, łącznik Shelly.
O kurwa, rampa mi wyszedł. Wiedziałem.
Jest, celowany.
O.
Kurwa, przecież to
Kurwa.
Ja, łącznik.
słychać, że on tak kurwa tupie tymi kurwa girami.
Chuj po robocie jest. Fleszuję pod kon.
Musicie zaraz z góry ten. Za boksy i smoka do okna dajcie za boksów, umiesz pyka?
Ale Nie, nie.
Ja daję, no.
Ej! Okno!
Nie blokuj Shelly.
Okno, okno. To po prawej, znajduję go.
Poszedł, poszedł, poszedł. Palę kon.
Ja pierdolę.
Info. Co pod B chcemy?
A chuja mogę.
Czekaj może.
Że cycu ugra.
Oj chuj.
On.
Minus kon. Minus okno.
Okno leży.
Leć, tak, schody, schody.
Jeszcze do lewo schody. Kurwa.
Cicho, cicho. Leży schody.
Leży. Przed kona se dajcie, żeby was...
Side.
Co? Elo.
Nice.
Ja dole, jak mnie ta gra nieraz, o jest.
Za boksem w konie.
Minut.
Leży.
Tak, robimy.
Ty dwóch za. Wejdźmy A, wejdźmy A, wejdźmy A. I
Ja mam
Ej,
dżungla, dżungla,
30.
dżungla,
widzicie?
Nie, spokojnie.
czekajcie. Minus.
Ładnie, że może być gala, nie?
Las B.
Może być.
Plantuję.
Palę lader. No nie, no teraz, k***a, teraz! Kuchnia, k***a, B.
Gala jakby chował.
Sejwuję, sejwuję.
Jeba kurwa, dwóch mit, kran i pod konem.
Nie no, Cycu, musisz step up zrobić z tej gali, bo tam kurwa.
Patrzą galę. No robię, ale on mi na piksel.
To ja chodzę galę od dzisiaj i chuj.
Dawid, musisz.
Idę.
Nie!
Kurwa.
Kurwa.
To nie była paka, a nie była paka. Palące. Ja no jak ty byś był lepszy, to byś to ugrał, ale ty jesteś takim kurwa łakiem jebanym!
O, jakby był kurwa ułamek lepszy!
Jakbyś był kurwa minimalnie lepszy!
Tyka, daj AWP.
O 2%
Idź galę sobie.
Tyka, daj AWP.
kurwa! Młody, trzymasz tam?
Ta. Proszę wam mi da.
Tak. Ja tutaj na dżungli jestem.
Tam nam idzie, no.
Nice.
Ładnie, zajebiście, zajebiście.
Brawo, dobra, tyle,
Flash B,
Pasywnie
tyle, nie musisz.
flash B.
już nie musisz.
O kurde, jeszcze jeden jest na dżungli.
I cały czas pod B cały masz, cycu.
Apsy mi wyszedł.
O, już tu był.
Ja p***ole.
Kurde, sorry.
Nic, ale to przecież nie twoja wina, to co ty.